Znajdujemy się na testach naszej maszyny. Jest to frezarka do pni Shark. Nasz klient potrzebował jej po to, żeby frezować pnie i korzenie, ponieważ ma plantację choinek. Zobaczymy, jak nasza maszyna sprawdzi się w akcji. Prezentowana maszyna wykonuje pracę wgłębną nawet do pięćdziesięciu centymetrów i posiada szerokość roboczą wynoszącą sześćset pięćdziesiąt milimetrów, co zapewnia wygodną pracę przy uprawie rzędowej bez obaw o ominięcie pieńków. Maszyna wykonana została z materiałów super wytrzymałych stosowanych do produkcji H D S-ów, dzięki czemu jest wyjątkowo wytrzymała, a jednocześnie relatywnie lekka. Posiada płozy regulowane mechanicznie, ale możliwe jest także zastosowanie płóz hydraulicznych. Bezobsługową pracę pasków zapewnia zastosowany tu napinacz automatyczny. Zainteresowanych prosimy o kontakt pod numer telefonu albo adres mailowy podany na ekranie. Współpracująca z nami firma Amicus może pomóc w zakupie maszyny poprzez finansowanie i leasing. Dla tych z Państwa, którzy są zainteresowani zakupem samych noży do takich i innych maszyn, to dostępne są one bezpośrednio u naszego dostawcy, którym jest firma F H U Krulas. w w w kropka germania kropka net kropka p l.